Witajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać opuszczoną kapliczkę przydrożną. Zdjęcia już jakiś czas temu robiłem, ale nie było okazji, żeby nakręcić dla Was ten krótki materiał. Dzisiaj możecie zobaczyć, znajdujemy się we wnętrzu tej kapliczki polnej, przydrożnej. Zobaczcie, pełno świętych obrazów. Matka Boża Królowej Polski, święta Faustyna, Jan Paweł II, Matka Boska Częstochowska i tak dalej. No tutaj widzimy ołtarz, zobaczcie, różaniec, świece, małe amforki do wina. Możemy przejść ołtarzem. To tutaj też mamy różne dewocjonalia, świece, Matkę Bożą i tak dalej, i tak dalej. No i co, z ciekawostek mamy tutaj. Mamy tutaj pozostałość po uchwycie mikrofonowym Unitry. Mamy krzesła, ławki, kolejne malowidła, no to może nie szczególnie udane. Oczywiście mamy prąd, licznik kręci, taca do zbierania datków, oczywiście też ławki i koza do opalania. I teraz wyjdziemy sobie na zewnątrz, jeszcze pokażę, jak to z zewnątrz wygląda. Tutaj spojrzenie na całość. A teraz Wam pokażę, jak to wygląda z zewnątrz. Przepraszam za ten hałas, ale drzwi tak trzeszczą. Świeci słońce, nie wiem, czy będzie coś widać, ale tak wygląda obiekt z zewnątrz. No nie jest to mała kapliczka, rzadko się spotyka kapliczkę takich rozmiarów. Oczywiście zdewastowana, no nikt o nią nie dba, mimo że jest ten prąd, zobaczcie. Mówię, dłuższy filmik z tego miejsca zobaczycie u mojego kolegi na kanale Urbex Masa, gdzie go oprowadzałem po tym miejscu. A u mnie taki krótki po prostu przegląd. Dzisiaj się wybraliśmy. W ogóle dzień z przygodami mamy, ale to już nie będę opowiadał. Trzymajcie się, hej!